Według amerykańskiego zapisu daty pierwsze 5 cyfr, czyli 3 marzec, 14 no to dzień i 15 rocznik, a dalsze 5 cyfr 9, 26, 53 tworzą tak jakby godzinę 9, 26 i 53 sekundy.
Jest to czwarta edycja organizowana na naszym wydziale. Jest to jeden z dwóch, trzech takich większych wydarzeń, które organizowane są w Polsce.
Zauważyłem, że nie było do tej pory w naszym kraju takiego miejsca, gdzie można przyjść, porozmawiać o liczbie pi. I dopiero wczoraj zobaczyłem, że jest organizowane takowe wydarzenie, to przyszedłem.
W dzisiejszym dniu przygotowaliśmy wiele atrakcji, m.in. dwa wykłady.
Liczba pi pojawia się w naturalny sposób, gdyż związana jest z kołem, prawda, czy z okręgiem. Związana jest również z funkcjami trygonometrycznymi, które odgrywają ważną rolę w różnych zastosowaniach inżynierskich.
Przygotowaliśmy turniej dla uczestników. W tym roku jest to turniej oparty na zasadach 1 z 10.
Jakie jest rozszerzenie Ludolfiny, ja nie wiedziałem. A to była po prostu pi.
Takie coś tam, że kanciasty okrąg na przykład.
Rekordzistą w recytacji rozwinięcia liczby pi jest Dawid Wójcik, student budownictwa na Politechnice Krakowskiej. Natomiast dzisiaj czekamy na nowego rekordzistę i zobaczymy, czy ktoś będzie w stanie pobić rekord Dawida, który jest imponujący, 1954 cyfry po przecinku.
Jest dla mnie dużą satysfakcją, że mogłam brać udział w tym konkursie i zająć tak wysokie miejsce. No i mam nadzieję, że za rok wyjdzie mi jeszcze lepiej.
Jeżeli nastawimy się, że matematyka i fizyka to jest tylko narzędzie, które nam może pomóc w poznaniu świata, to tylko rozpoczynamy bardzo wspaniałą przygodę.
Studentów traktujemy bardzo partnersko. Oni do nas mają zaufanie, że przekażemy im tą wiedzę, której oni oczekują, a my z kolei mamy do nich zaufanie, że będą to zdobywać w taki sposób, w jaki my sobie wyobrażamy. I wszystko jest dobrze, jeżeli obie strony dokładnie tak samo to rozumią. Odstęp pomiędzy tymi realiami, o których mówimy, jest właśnie pi razy, a więc pi razy spotykamy się blisko siebie. Chcielibyśmy, żeby nas nieskończenie lubili, tak jak my ich lubimy i cieszymy się z tego, że są naszymi studentami.